Dzień dobry, nazywam się Diana Dudziak, jestem doktorem nauk o kulturze fizycznej, nauczycielem, terapeutą oraz instruktorem korekty i kompensacji. Przez ponad osiem lat pracowałam w różnego rodzaju placówkach oświatowych oraz przedszkolach. Podczas mojej pracy z dziećmi prowadziłam zajęcia ukierunkowane na kształtowanie różnego rodzaju cech motorycznych, poprawiających ogólną sprawność fizyczną oraz ćwiczenia ukierunkowane na korekcję wad postawy. Każdy nauczyciel i terapeuta doskonale wie, że najlepsze rezultaty przynosi taki bezpośredni kontakt z dziećmi. Natomiast w obecnej sytuacji jest on niestety ograniczony, dlatego musimy wyjść naprzeciw tym problemom i szukać kreatywnych rozwiązań. Sprawność fizyczna dzieci, szczególnie w wieku wczesnoszkolnym i późnoszkolnym, jest niezwykle istotna do ich prawidłowego rozwoju. Dlatego postanowiłam nagrać Państwu cykl filmów, w których znajdą Państwo kilka bardzo kreatywnych rozwiązań. Pamiętajmy, nie tylko nam jest ciężko w tym okresie, dzieci również odczuwają brak odpowiedniej dawki ruchu, mają taką naturalną potrzebę pożytkowania swojej energii, dlatego musimy dołożyć wszelkich starań, aby im to umożliwić.